Dzień dobry, Martyna Nowicka-Wilk, to jest program Gość Dnia, a moim i Państwa gościem na łączach internetowych jest Łukasz Kohut, europoseł. Łączymy się prosto z Brukselą. Witam, panie europośle.
Dzień dobry, pozdrawiam serdecznie z Parlamentu Europejskiego.
No właśnie, no to jak już jesteśmy przy tych tematach Europarlamentu, to chciałam zapytać, czy koniec roku to realne szanse na odblokowanie unijnych środków?
Tak myślę, dlatego że te 170 miliardów złotych, które z KPO powinny spłynąć do Polski już dawno temu, nie spłynęły ze względu na te deformy wymiaru sprawiedliwości wprowadzane przez Zbigniewa Ziobro, są realnie na stole i wszyscy czekali w Brukseli na to, żeby zmienił się ten klimat wokół Polski, żeby te reformy zostały odwołane. I rząd Donalda Tuska to gwarantuje, dlatego że było w zeszłym tygodniu pan premier Tusk w Brukseli, rozmawiałem z nim w samolocie, rozmawiałem z nim później też w Parlamencie Europejskim, on miał spotkanie z przewodniczącą Komisji Europejskiej, z przewodniczącą Parlamentu i wiele wskazuje na to, że rzeczywiście jeżeli ten rząd powstanie, jeżeli on zostanie zaprzysiężony, to pod koniec roku, kiedy te pierwsze przepisy zaczną być wprowadzane w Polsce, te pieniądze zostaną odblokowane. Między innymi 6 miliardów euro dla województwa śląskiego wtedy trafi do nas na takie inwestycje, więc myślę, że to jest kwestia paru miesięcy i wszystko będzie dobrze.
No właśnie, jak te pieniądze nie tylko nam w województwie śląskim, ale też całej Polsce są potrzebne?
One są bardzo potrzebne, dlatego że to są, jeśli chodzi o samo KPO, to ono się składa z takich bezzwrotnych dotacji. To jest 107 miliardów złotych i ponad 53 miliardy złotych takiego kredytu w zasadzie na 0%, więc to są pieniądze mocno inwestycyjne, zwłaszcza w kontekście transformacji energetycznej i transformacji cyfrowej, bo takie są zapisy w KPO. To są pieniądze, które miały odbudować gospodarki europejskie po pandemii, bo wiadomo, że te zobowiązania państw członkowskich poszczególnych były duże i to są pieniądze właśnie na rozruch, na to, żeby powstawały nowe inwestycje. W naszym regionie jest to bardzo wiele ciekawych inwestycji. Polecam przejrzenie stron internetowych, na przykład Funduszu Sprawiedliwej Transformacji, gdzie są wyszczególnione te poszczególne inwestycje. Na Nikiszu na przykład, na katowickim Nikiszu powstanie taki gamingowy hub. Wiem, że tutaj samorząd rybnicki także przygotował kilka dużych inwestycji, także to naprawdę są pieniądze, które zaczną procentować w województwie śląskim.
Panie europośle, chyba się pan ze mną zgodzi, że jest to przykre, że inne kraje Unii Europejskiej korzystają już z tych pieniążków. Niektórzy biorą drugą, trzecią transzę na te inwestycje, a my dalej tkwimy w tym wszystkim i nie jesteśmy w stanie pozyskać tych pieniążków.
Zgadza się, to są już praktycznie 2 lata, gdzie w niektórych państwach członkowskich, jak Hiszpania czy Włochy, te pieniądze pracują. Oczywiście są także przypadki, że te pieniądze też nie spłynęły do poszczególnych państw, jak na przykład w Szwecji, ale z innych powodów. To nie były pieniądze wtedy u nich zablokowane, tylko po prostu tam były jakieś przeszkody formalne i oni też nie mieli aż tak dużych środków na stole. W naszym przypadku rzeczywiście ten brak tych środków europejskich z KPO no, wiązał się z tym, co wyprawiał pan Zbigniew Ziobro z wymiarem sprawiedliwości i z łamaniem praworządności ogólnie rzecz biorąc. I Unia Europejska po prostu na pewnym etapie postanowiła, że te pieniądze do Polski nie spłyną. Natomiast no, bardzo się cieszę, że teraz już żyjemy w nowej rzeczywistości politycznej, że po wyborach rząd, który powstanie koalicyjny, zobligował się do tego, żeby praworządności w Unii Europejskiej przestrzegać i nie mam żadnej wątpliwości, że te pieniądze po prostu do Polski spłyną.
Jak ważne jest to, żeby relacje z Unią Europejską mieć dobre w Polsce?
W tych trudnych czasach to jest bardzo ważne, dlatego że naprawdę żyjemy w dość skomplikowanej geopolityce. Mamy wojnę na wschodniej granicy, mamy niepewną sytuację na Bliskim Wschodzie. W tle jest także konflikt Chin z Tajwanem, więc cała ta globalna machina geopolityczna ruszyła i dobrze być w sojuszu silnych państw, takich jak właśnie Unia Europejska i NATO, i wspierać się w tych trudnych momentach. Dlatego też w Parlamencie Europejskim pojawiają się głosy, że tą Unię Europejską trzeba wzmacniać. I tutaj chciałem odkłamać tą całą propagandę, która gdzieś tam w mediach publicznych się pojawia odnośnie zmian traktatów i zniesienia weta.
No właśnie, bo to kolejny temat, który chciałam poruszyć. O co tak naprawdę chodzi? Zmiana unijnych traktatów, ja tutaj posłużę się cytatem. Likwidacja suwerenności państw, utrata niepodległości, europejski pucz, koniec Polski. Tak rzekomo o przeprowadzonej obecnie przez Parlament Europejski zmianie europejskich traktatów wypowiadają się politycy Prawa i Sprawiedliwości. Jak możemy się do tego odnieść? Bo widzę już uśmiech na pana twarzy.
Nie, no to są kompletne bzdury, ja już to po prostu słuchałem od paru lat. Rzeczywiście przedstawiciele Prawa i Sprawiedliwości w Parlamencie Europejskim rzeczywiście są totalną opozycją. Nie chcą w ogóle rozmawiać o przyszłości Unii Europejskiej. A Unia Europejska to nie jest produkt skończony, to nie jest produkt idealny. Oczywiście to jest najlepszy produkt, jaki mamy obecnie na rynku, ale musimy go zmieniać z wielu powodów. Po pierwsze dlatego, że na stole jest dalsza integracja europejska kolejnych państw, jak Ukraina w perspektywie pewnie 10 lat, Mołdawia, Bałkany. To są państwa, które aspirują do Unii Europejskiej. I to jest kolejne 10 państw, które do tej Unii Europejskiej ma w ciągu tej najbliższej dekady dołączyć. I w związku z tym Unia Europejska musi się także wewnętrznie zmieniać, dlatego że pewne mechanizmy są przestarzałe.
Jest bardzo trudno podejmować decyzje jednomyślnie we wszystkich obszarach, dlatego że no ta perspektywa wetowania przez jedno państwo całej polityki jest kompletnie destrukcyjna. Tak jak na przykład teraz Węgry blokują sankcje na Rosję po prostu, bo są dogadane z Kremlem. I Unia Europejska podjęła taką konferencję o przyszłości Europy, która odbywała się rok temu, w Strasburgu dokładnie. Spotykali się przedstawiciele różnych organizacji, rządów, samorządów, parlamentów krajowych i doszliśmy wszyscy do porozumienia, że trzeba tą Unię Europejską zmieniać, ale oczywiście w dłuższej perspektywie czasowej i oczywiście musi być jednomyślność odnośnie ewentualnej zmiany traktatu. Więc to się nie wydarzy w ciągu najbliższych pewnie 10 lat, ale te wszystkie zmiany, które wyartykułował Parlament Europejski w tym raporcie, są bardzo ciekawe i bardzo moim zdaniem dobre, bo wzmacniają Unię Europejską, wzmacniają nasze bezpieczeństwo. Wtedy, gdyby to weszło rzeczywiście w życie, to mielibyśmy także do czynienia ze wspólną polityką obronną, ze wspólną Unią taką militarną, czyli poza NATO mielibyśmy drugą tarczę wojskową europejską. Jest bardzo wiele dobrych rozwiązań odnośnie wspólnej polityki zdrowotnej, więc to są naprawdę bardzo dobre rozwiązania, a Polska jest piątym największym krajem Unii Europejskiej i mogłaby w tym nowym rozdaniu być po prostu silnym graczem. Jeżeli ja słyszę od przedstawicieli PiS-u, że to jest koniec suwerenności Polski, to ja po prostu łapię się za głowę, bo to jest właśnie wzmocnienie suwerenności Polski, bo mamy rzeczywiście perspektywę no, bardzo groźnego, agresywnego sąsiada, jakim jest Federacja Rosyjska i my się musimy w ramach tej Unii Europejskiej po prostu wzmacniać. Więc dlatego się śmiałem z tych wszystkich komentarzy, które pani przytoczyła i których słucham także w mediach publicznych, bo one są z góry po prostu nieprawdziwe.
No właśnie, co PiS, co politycy PiSu mają na celu, żeby tak gdzieś mataczyć w tych informacjach związanych z Unią Europejską? Czy naprawdę oni tej Unii Europejskiej chcą się pozbyć? Uważają, że jest ona niepotrzebna?
Po pierwsze, oni tej Unii Europejskiej nie rozumieją. Ja mam takie poczucie, bo też jakby to często są moi znajomi tutaj już po 4 latach w Parlamencie Europejskim, więc ja mam z nimi kontakt osobisty, z niektórymi z nich przynajmniej. I ja mam poczucie, że oni Unii Europejskiej i całej idei integracji europejskiej nie rozumieją. Oni posługują się takimi definicjami państw narodowych z rodem z XIX wieku, a oczywiście zmieniły się realia i rzeczywiście my, wstępując do Unii, część tej naszej podmiotowości przekazaliśmy do takiego wspólnego worka, ale razem decydujemy o przyszłości całej Europy, nie tylko o przyszłości Polski. To po pierwsze. Po drugie, ja mam takie wrażenie, że oni z tej Unii Europejskiej zrobili taki bęben, który walą, no bo to jest wygodne pokazywać jakiś kawałek legislacji europejskiej, naśmiewać się z niego, pokazywać jakieś mityczne zagrożenia, bazować na takich tych lękach antyniemieckich, które w części polskiego społeczeństwa drzemią. Na Śląsku może mniej, ale gdzieś tam pod Warszawą pewnie więcej. Więc wykorzystuje się tą Unię Europejską do tego, żeby straszyć innymi, straszyć sąsiadami, straszyć obcymi, a powinniśmy my jako Polska w tej Unii Europejskiej się po prostu mocniej rozpychać. I ja to też od początku mojej kadencji w Parlamencie Europejskim robię i od początku zresztą mówiłem, że Polska to nie tylko PiS. I to chyba trafiło pod strzechy, bo na przykład takie rozporządzenie metanowe, przypominam sobie, kilkanaście miesięcy temu udało się tutaj przeprowadzić, zmienić to rozporządzenie, które było niekorzystne dla śląskich kopalń. Tylko i wyłącznie tym, że rozmawiałem z Niemcami, rozmawiałem z Francuzami, rozmawiałem z Zielonymi i liberałami, a pisowcy tego nie robili i zamknęliby kopalnię w zasadzie nie wiedząc nawet o tym, a to nie na tym polega, żeby machać szabelką, tylko właśnie, żeby rozmawiać i dogadywać się z naszymi partnerami z Zachodu.
No właśnie, czy o takie dogadywanie chodziło Donaldowi Tuskowi, który zaraz po wyborach wybrał się do Brukseli?
Tak, bardzo dobrze, że wybrał się do Brukseli, bo rzeczywiście, co prawda to była jeszcze wizyta nieoficjalna, no bo on nie ma jeszcze <laughs> prawa nawet nazywania siebie przyszłym premierem, dlatego że wszystko jest w rękach pana prezydenta Dudy.
Mhm.
Ale dobrze, że się tutaj pojawił, bo jest to osoba znana w Unii Europejskiej, był członkiem Rady.
No właśnie, można powiedzieć, że czuł się jak u siebie.
No dokładnie, czuł się jak u siebie w domu, bo on też jest Europejczykiem pełną gębą. Bardzo szybko doszedł do porozumienia z panią Ursulą von der Leyen, bardzo szybko z panią przewodniczącą Metsolą i te zapewnienia, które usłyszeliśmy z ust właśnie przewodniczącej komisji, są bardzo pozytywne, świadczą o tym, że te pieniądze rzeczywiście były cały czas na stole, tylko trochę dobrej woli i rozmowy, a tego niestety nie było ze strony pana Morawieckiego, który przyjeżdżał do Brukseli i po prostu z wszystkimi się kłócił, bratając się jednocześnie z Viktorem Orbanem, sojusznikiem Kremla. Więc ja się bardzo cieszę, ja z nim rozmawiałem w samolocie rzeczywiście.
No właśnie, o to chciałam dopytać, bo już pan dzisiaj o tym wspomniał. Pewnie, myślę, niejednego Polaka interesuje, o czym rozmawialiście w samolocie, jak spotkaliście się.
No, panie redaktor, tutaj w momencie, kiedy spotkał się Kaszub ze Ślązakiem, nie mogło być innego tematu niż nasza sprawa śląska, która jest dla mnie od wielu lat najważniejsza i uznanie języka śląskiego za język regionalny i Ślązaków za mniejszość etniczną, to był temat, który poruszyłem.
Mhm.
Zresztą dałem panu premierowi książkę Zbigniewa Rokity Kajś, którą miałem przygotowaną, bo ja tą książkę wręczyłem już ponad 100 różnym politykom, ale dla Tuska jeszcze nie było okazji jej wręczyć, więc wręczyłem mu.
I jak on na to zareagował?
A on zna sprawę śląską, dlatego że ja z nim byłem parę miesięcy temu na Mianują mnie Hanka w Teatrze Korez w Katowicach.
Mhm.
Zaprosiłem go na spektakl, który odbędzie się w polskim Sejmie. Jeszcze nie mam terminu, bo czekam na wyznaczenie marszałka Sejmu, ale na pewno tą sprawę dalej będę kludził do przodku. I jak tylko będzie nowy marszałek Sejmu, to Hanka będzie wystawiona w Warszawie w Sejmie, żeby jakby spiąć klamrą ten mój projekt pokazywania śląskiej kultury i śląskiego języka w praktyce. I myślę, że ze strony Donalda Tuska jest zielone światło do tego, żeby przynajmniej uznać język śląski za język regionalny, bo on tą sprawę rozumie No i dwa, rozmawialiśmy właśnie o funduszach europejskich, o tym, że Polska w końcu wraca do Europy, bo ja muszę powiedzieć, pani redaktor, że ja od 2 tygodni codziennie praktycznie na korytarzach w Parlamencie Europejskim dostaję gratulacje bezpośrednio od różnych europosłów, z różnych frakcji, z różnych krajów, dla Polski, dla Polaków i dla społeczeństwa obywatelskiego, które tak licznie po prostu poszło na wybory.
No właśnie, to zajrzyjmy teraz do naszego ogródka, bo tam jest bardzo gorąco po wyborach. Jeszcze nie miałam szansy z panem skomentować tych wyborów. Co pan myśli? Czy PiS wygrał te wybory tak jak się chwali, czy jednak jest wielkim przegranym?
No, PiS wygrał te wybory i przegrał jednocześnie, dlatego że rzeczywiście był pierwszy na mecie i zdobył najlepszy wynik, jeśli chodzi o partie polityczne, ale jednocześnie nie ma żadnej zdolności koalicyjnej. W międzyczasie po tych 8 latach po prostu z wszystkimi był tak bardzo pokłócony i tak wszystkich mocno obijał pałką medialną zwłaszcza, że nie ma możliwości ani ze strony PSL-u, ani ze strony Hołowni, ani ze strony tym bardziej Lewicy, czy nawet Konfederacji pójścia z nim w koalicji. Więc jednocześnie, pomimo tego, że osiągnął najlepszy wynik, to nie ma takiej możliwości, żeby dalej rządził Polską. Opozycja jest zjednoczona. Oczywiście to nie jest łatwa koalicja, bo to są 4 praktycznie podmioty polityczne bez Konfederacji, ale ciągle 4, bo PSL osobno, Hołownia, Koalicja Obywatelska i Lewica. Ale my mamy świadomość tego, że ludzie nam zaufali, że ludzie chcieli tego, żeby taki rząd wspólny, szeroki powstał i my się nie pokłócimy, my jesteśmy sfokusowani na tym, żeby właśnie doprowadzić do środki europejskie do Polski. To jest absolutny priorytet do końca tego roku. I mamy pewną agendę działań, którą chcemy razem wprowadzać w życie. I to będzie, myślę, dobry czas dla Polski po tym 8 latach wojny domowej, bo my nie chcemy walczyć z elektoratem PiSu. My chcemy ten elektorat przekonywać do siebie, pokazywać im, że jest inna rzeczywistość niż ta z TVP, ale oczywiście chcemy rozliczyć polityków PiSu, którzy nas w międzyczasie wyprowadzali z Unii Europejskiej.
13 listopada pierwsze posiedzenie Sejmu po wyborach. Jak pan myśli, czy politycy będą w stanie zjednoczyć się i grać do jednej bramki, czy jednak może być różnie na tych pierwszych obradach?
Czy ja nie mam wątpliwości, że opozycja do tej pory, później już mam nadzieję większość rządowa, będzie ze sobą współpracować i to będzie dobra współpraca. Oczywiście będą pewne tarcia, jak to zwykle bywa, choćby sprawy światopoglądowe będą pewnie dzieliły PSL i Lewicę, sprawy gospodarcze, ale to się da wszystko poukładać, bo mamy jasną agendę tych pierwszych paru punktów do zrealizowania, choćby właśnie powrót taki pełnego członkostwa w Unii Europejskiej. To z mojej perspektywy też jest bardzo ważna. Natomiast jeśli chodzi o tego 13 listopada, no to trochę zależy od pana prezydenta, bo to pan prezydent ma ten pierwszy krok i to on desygnuje premiera. I ja mam pewne wątpliwości. Ja nie jestem do końca przekonany, że pan prezydent Duda desygnuje na premiera Donalda Tuska, pomimo tego, że usłyszał od wszystkich przywódców opozycji, że to jest właśnie nasz wspólny kandydat na premiera, bo mam poczucie, że pan prezydent już wielokrotnie zawiódł ludzi dobrej woli i desygnuje jednak pana premiera Morawieckiego i po prostu będzie obstrukcja o jeden miesiąc. I tego się boję, bo to jest trudny czas geopolityczny, tak jak mówiłem, i ważne jest to, żeby stery rządu przejęła Koalicja Obywatelska wspólnie z nami, a każdy taki miesiąc zwłoki będzie niebezpieczny dla Polski, choćby ze względu na to, co się dzieje po prostu za naszą wschodnią granicą.
Mhm. No tak, bo teraz jest bardzo wiele decyzji, które trzeba na już, nawet można powiedzieć na wczoraj podjąć. No i to jest teraz ważne, żeby ten rząd stworzyć.
No my znamy przypadek w województwie śląskim przekupstwa politycznego, ale to było możliwe wtedy, dlatego że większość wisiała na jednym mandacie. Przypominam kazus Wojtka Kałuży, ale teraz to jest niemożliwe, żeby przedstawiciele PiS-u przekupili ponad 30 posłów z opozycji, bo my naprawdę jesteśmy zjednoczeni, a poza tym ja mam pełną świadomość, że gdyby na przykład ktoś miał takie zakusy, na przykład zakładam PSL, zakładam tylko, to po prostu elektorat, który tak licznie zagłosował na opozycję, zlinczowałby po prostu polityków PSL-u, bo wszyscy wiedzieli, że idziemy wspólnie do tych wyborów i że idziemy po prostu po władzę razem i nie możemy tutaj się wyłamywać. Więc ja mam poczucie, że ten rząd prędzej czy później się stanie faktem. Myślę, że grudzień jest realny, bo ten listopad zakładam, że pan prezydent nie zachowa się jak trzeba, ale myślę, że w grudniu już powstanie rząd Donalda Tuska i będziemy przywracać członkostwo Polski w Unii Europejskiej i wprowadzać te poszczególne obietnice wyborcze, w tym mam nadzieję śląsko-godka jako język regionalny.
I tym akcentem musimy zakończyć naszą rozmowę, ponieważ czas antenowy dobiega końca. Ja dziękuję, że pan się z nami połączył, pomimo tego, że jest pan tak zagonionym człowiekiem tam w Brukseli i broni nas pan tam i walczy o ten język śląski, więc dziękuję, że pan znalazł dla nas czas, żeby się połączyć. A państwu dziękuję za uwagę i do zobaczenia.
To ja bardzo dziękuję za uwagę. Dziękuję.